Halo, halo, dzień dobry, żyję w tym, niechaj nie będzie smutnym odcinku dla nas wszystkich, no bo życie się różnie układa. Nie ma mnie od 5 tygodni tutaj na kanale, nie ma mnie w social mediach, nie ma mnie na Facebooku, bo powodów jest wiele. O nich dzisiaj sobie opowiem i też dla rozluźnienia atmosfery pokażę Wam zmianę składu w domu. Tutaj książę Foch śpi, ale to o księciu Fochu to zaraz powiem. Historia chyba sięga tak naprawdę końca roku, gdzie ze Stasią zaczęliśmy na siłownię chodzić i próbować dbać o kondycję, że zresztą pamiętacie po vlogach, jak przyszła pandemia i tak dalej. <coughs> Natomiast przez ileś tam miesięcy, z miesiąca na miesiąc coraz gorzej się czułem, no ale wiadomo, tempo pracy i wszystko może równać się przemęczenie i wiele, wiele, wiele innych, więc bagatelizowałem to. No i tak sobie żyłem. Gdzieś tam po drodze wyszła dość, dość skomplikowana choroba genetyczna skóry, gdzieś do tego stopnia, że wylądowałem w szpitalu. Jak się dzisiaj okazuje, wszystko miało gdzieś tam swoje kropki i od jakichś 6, 7 może tygodni mój stan zdrowia dość mocno się pogarszał, co było widać i widać do tej pory na nagraniach i tak jak dzisiaj widać. Tak było widać na miłośnikach przede wszystkim, że mimo wszystko, bo czasami z górki na miłośnikach strzeliłem, a czasami coś nagrałem, zebrałem się. Od kilku tygodni coraz gorzej się zaczęło w postaci braku możliwości funkcjonowania. Generalnie coraz większe osłabienie organizmu do tego stopnia, że wstanie z łóżka to był maraton 3-godzinny, żeby w ogóle ruszyć, wystartować. Utrata wagi, do tego zawroty głowy, do tego takie uczucie przemęczenia, jakbyście w kopalni pracowali, mimo że leżycie 3 dni pod rząd, nie? Więc jakby jestem z tych, co ostatni są do lekarza, więc no nie, no to już był czas, gdzie parę tygodni temu wybrałem się do lekarza, bo już musiałem, znaczy do lekarza, najpierw na badania krwi. Tych badań krwi łącznie zrobiono różnych 60, na razie 66 albo 67. I no tam jeszcze różne rzeczy dochodziły po drodze. Padło na razie podejrzenie dość spore ze względu na markery nowotworowe, ze względu na wyniki, stany zapalne krwi i tak dalej. Gdzieś tam lekarz prowadzący nawet już skierował mnie do szpitala, chociaż ja na razie wolę te wszystkie rzeczy, które tam by mieli mi zrobić, porobić samemu, wszystkie badania i dopiero gdzieś tam sobie obraz. Gdzieś tam wskazano na podejrzenie nowotworu układu pokarmowego, znaczy wskazano, no tak po prostu wynika z badań. Natomiast jakby nie zmieniło to nic w mojej głowie i w mojej psychice, bo to jeszcze tak na milion procent to może niekoniecznie, chociaż na dużo procent, Natomiast od kilku tygodni ten sam lekarz też zaczął mnie suplementować w tym, co w tych wszystkich rzeczach, które powodowały brak możliwości normalnego funkcjonowania, więc troszeczkę lepiej wyglądam do tego stopnia, że stwierdziłem, że no już tyle tysięcy pytań zadajecie, tyle teorii spiskowych się dzieje, że się wypaliłem albo że coś się stało. Kurde, ciężko, żebym się wypalił. Więc na razie jest jak jest. Postanowiliśmy wszyscy z ekipą, z rodziną tutaj moją dookoła, że troszeczkę czas zwolnić tego tempa. Miłośnicy będą sobie szli. Temat walizki, czyli najbardziej wyjątkowej rzeczy, jaka mnie w życiu spotkała razem z książką, czyli moje własne narzędzia M4K przy współpracy z Neo też troszeczkę mnie wykończył. No i tak to wszystko poszło, więc na dzień dzisiejszy funkcjonuje jak funkcjonuje. Jest troszeczkę lepiej. Były takie momenty, w których w ciągu tygodnia schudłem ponad 6-7 kilo, co też było alarmujące. Na razie nie dam się położyć do szpitala, póki nie ma takiej konieczności i na razie też na 100% nie jestem niczego pewny, po prostu taki obraz na razie się stworzył, ale no to nie, dopóki się nie złapie złodzieja za rękę, to nie można go oskarżyć, że coś ukradł, więc a że jesteście dla mnie bardzo ważnym elementem mojego życia, bo jesteście moją widownią, to my wszyscy stworzyliśmy się na taki wzór, jak jest teraz. Dużo osób się tutaj zgrało, zżyło i jest ciekawa, co tam wszędzie słychać, to czy też z ludzkiej sympatii ludzie się martwią po prostu, albo gdzieś na ulicy jak mnie spotkają, odmawiam zdjęć, bo wyglądam czasem jak gówno, a co najgorsze, czuję się jak gówno, więc przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem ostatnio. To postaram się czasem tutaj zajrzeć na kanał. Natomiast dzisiaj jest lepiej, więc idę do pracy. Zabiorę Was też do pracy. Pewnie zauważyliście, że trochę inny obraz i wszystko. Tak, nagrywam z telefonu, bo właśnie się skumałem, że w GoPro nie ma baterii. Tak dawno nie nagrywałem. W ogóle najlepsze jest to, że od 2 miesięcy nawet laptopa nie rozpakowałem nowego, którego mam od Acera. Więc taka to historia życia. Pokazałbym Wam działkę, ale jeszcze nie jest skończone wszystko. Piotr już kończy w tym tygodniu. Może na chwilę w przyszłym tygodniu przyjedzie chwytak i może mi się uda pierwszy raz od 5 lat zrobić urlop kilkudniowy. No i tak to wygląda. No i w ogóle jest trudniej funkcjonować, nagrywać i w ogóle jest tak do dupy, ale pozmieniało się w domu wiele. Przede wszystkim pan Foch, tutaj chciałem wam pokazać. Zacznę wam unboxing, dlatego że mam domowe przedszkole u góry. Czysty przypadek, ale to może pokażę, bo to jest śmieszne. Coś biega cały czas, tupie i to nie są dzieci. Więc co, oderwę się na chwilę od tej rzeczywistości. No, jest jak jest, ale głowa do góry, będzie dobrze, nie? Generalnie największego focha to ma ten obywatel. O ile już tam Boba przeżył, o ile wszystko przeżył, nie? To wi? <laughs> To mu nagle niestety sprawiono niespodziankę. Dlatego, że na Szemudzie, na tym pierwszym warsztacie przybłąkał się ktoś.
Uwaga. Dzień dobry. Cześć Daisy. Tą panią to już znacie z Instagrama. To jest taki brój. Jesteś brojem, nie? Syczysz na Boba. Czarny diabeł. No może ma z 8 tygodni. Więc dołączyła do rodziny. Aha. Świateło. Du, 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 du. Da, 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 da. Ciach, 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 ciach. A, a. A. <laughs> A. Ładna, nie? No właśnie. No jest wariat. <laughs> Ale to nie jest nic. To jest nic, bo zaraz zobaczycie jeszcze lepszy hit. To się wczoraj wydarzyło i tutaj mam mieszane uczucia. I też będę na pewno więcej sapał <laughs> i gorzej oddychał. Ale to się w końcu naprawi kiedyś. A ty jesteś artystka. Jup, jup. Za dobre serducho mam do zwierzaków i w ogóle w życiu. Wczoraj coś się wydarzyło znowu. Wracając wczoraj z ryb u Januszka usłyszałem przeraźliwe, ale to przeraźliwe miauczenie. O takie. Zajrzałem do szopy. No i Janek mówi, że mały wypadł z góry albo mała. Jeszcze oczu nie otwiera. Matka 3 dni nie przyszła. No jakby no na wsi takich rzeczy, no nie może mieć schroniska kociego, więc był już przeznaczony na odstrzałkę. Ja powiedziałem, że wezmę. Na razie odchowam. A potem najwyżej wypuszczę. Miał wczoraj jeszcze zaropiałe oczka, nie otwierał. Pierwszy raz otworzył dopiero oczy. <laughs> Głodny jesteś, tak? Nakarmiony został. A teraz wykąpiemy go. Ja z wami wykąpię go. Nakarmimy. Specjalne kocie mleczko. Muszę jeszcze mu butlę kupić tak zwaną. No już, zaraz dostaniesz papą. No tak! Najlepsze jest to, że pierwsze kogo zobaczył po otwarciu oczu, to jestem ja. No. No chodź. Jemy. Wiem, że wolałbyś cyca. Jesus. Na chwilę odłożę.
No już, już. Leżał, o, widzicie? Op, a, o. No, dawaj. Nie ma cyca. A musimy się wykąpać dzisiaj. Kupkę musimy zrobić. O. Siedź sobie tutaj. Nie bój się. Zaraz cię wujo wykąpię. Zawsze byłem od kąpania pierwszy. A potem te koty mnie nie lubią, no ale trudno. Dobra. No już jestem. Pranie kota nigdy nie jest łatwe, a tym bardziej dwutygodniowego, ale trzeba, bo w takim syfie leżał. Zobaczcie, ile tu wypływa tego syfu. O, widzicie? A ja powiedziałem gospodarzowi, bo gospodarz do mnie mówi, że matka go porzuciła, bo pewnie jest słabszy, dlatego że oczu nie otwiera i tak dalej, i tak dalej. I matka się nie myli. Nie wiem, ja znam z życia takie przypadki, chociażby swoje, gdzie potrafią za nic porzucić dziecko. <laughs> Ściurek. Więc stwierdziłem, że należy dać mu szansę. O. Nie wiem, stwierdziłem, że jak przeżyje, to przeżyje i wtedy da się mu szansę. Zobaczcie tą wodę. W takich chwilach. Dobrze? Tak, serio, serio, wczoraj oczy dopiero otworzył. Zaraz cię wytrzemy. No dobra, już w firmie. Kocie mamy się zajęły, bo teraz mam jeszcze jedną kocią mamę. Tu kocia mama Niuńka. <laughs> Kupkę zrobił, <laughs> wprost na koszulkę moją, ale spoko. Nie wiem za bardzo, co z nim zrobić. Na pewno wiem, że przeżyje, a może ktoś z was będzie chciał go adoptować. To za tydzień bym go jeszcze odchował troszeczkę, do weterynarza zabrał i wam oddał. No a w firmie dzieje się. No, ci, co nie oglądają, to dzieje się. Wszyscy żyją, mają się dobrze. Znaczy brakuje nam tylko jednej osoby w składzie. Jest nią Łukasz, ale ponoć zabalował. <laughs> Ja tam powiem wam tak. Pierwsze co, to jak usłyszałem, że jakiś balet ma być, to powiedziałem, tyś widział, jak ty przyjdziesz w poniedziałek do pracy. <laughs> No, Ola będzie kocią mamą 2.
Tak. Odmierzam jedzonko dla koteczka.
O, jest buteleczka, widzicie tam ładnie, bardzo fajnie.
No, to mam nożyczek miarowy.
Ola, powiedz, że chcesz kota.
Zawsze. Ja chcę wszystkie koteczki na świecie.
To ten jest twój. <laughs>
Ale ja nie mogę. Ja jeszcze nie.
Jeszcze, dobra. Jeszcze tydzień go podtrzymam.
Dobra, dzisiaj postaram się podsumować tego vloga. Widzicie, jak ja wyglądam jak gówno, ale czuję się lepiej, to jest ważne. Podsumować tego vloga i go jeszcze zmontować, i go jeszcze wrzucić na YouTube i niechaj umilkną pytania. No i to tyle, widzimy się na podsumowaniu. Dobra, będę kończył, jest godzina 16. Coś się dzieje w szopce. Mam nadzieję, że uda mi się, bo naprawdę to jest 16 i mi już prąd się skończył. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać wam coś, chociaż na razie nie mam humoru na jakieś rzeczy. Na razie próbuję doposażyć bardzo mocno firmę, ale o tym na miłośnikach, naprawdę kozackie sprzęty. Więc chodźcie do biura w tej brzydkiej jakości, dokończę. Na razie dopóki nie będzie adopcji, to ciocia tu się będzie opiekować z Olą, nie? No właśnie. O Jezus. Słodycz. No dobra, w następnym odcinku na pewno będę chciał podsumować zbiórkę szpitalną, bo to była gruba historia, dlatego że ogólnie zbiórka była przeprowadzona przeze mnie i przez Tip and Donation. Potrzebne rzeczy były zakupione przez Tip and Donation według wskazań ministerstwa i tak dalej. Ta rzecz się roztoczyła w maju już na samym początku. I przez 8 tygodni nie mogłem przekazać szpitalowi ze względu na to, że nie wiadomo z jakich względów, już nie będę wnikał. Nikt ze szpitala nie odbierał ode mnie telefonu, nie odpisywał na SMS. Mam tam masę SMS-ów, że zadzwoń, okej, spoko, to, tamto. No i 8 tygodni to leżało, a do tego stopnia jakiś człowiek tutaj był tak miły z widzów, że już zaczął wszędzie wypisywać, że połasiłem się i tam 10 czy kilkanaście tysięcy złotych ukradliśmy na zrzutce i takie tam rzeczy, nie wiedząc do końca, co się działo, albo mówi, ignorujesz nas. No. Jest dużo rzeczy po drodze, że nie zawsze wszystko, też nie chciałem robić afery szpitalowi i tak dalej, więc już mam wszystko przekazane. Ładny papierek. Nawet kurwa w sumie podziękowań <laughs> nie dostałem, ani wy nie dostaliście, więc warto pomagać, nie? <laughs> Dobra, kończę. Słuchajcie, co ma być, to będzie. Będzie dobrze. Dumny jestem na pewno z tego, że dociągnąłem tak wiele rzeczy, że tyle rzeczy przez te parę lat udało mi się zrobić. I może trzeba będzie kiedyś przejść na emeryturę taką dość szybszą, albo trzeba się będzie trochę poleczyć. Mega cieszę się z tego, że wyszły dwie książki. Mega cieszę się z tego, że wyszedł ten unikatowy zestaw narzędzi. No bo to jest coś, co ja sobie zostawiam zawsze po sobie, więc jak ktoś chce, zostało jeszcze 1000 parę sztuk, to dam link w opisie tego filmu. Możecie sobie kupić na pamiątkę całej ligi M4K Garage narzędzia. I tyle. No postaram się meldować.
Na razie nie zaprzestaję nagrywać, po prostu mówię, czuję się gorzej. Nie jest to wszystko pewne na 100%, pewnie będzie dobrze, pewnie coś innego i tak to powinno optymistycznie wyglądać. Natomiast też się nie gniewajcie, że odmówię czasami komuś zdjęcie albo coś, bo się naprawdę czuję jak gówno. No i dlatego też jest mnie mniej w tym wszystkim i to są jedyne powody, a nie żadne spiskowe teorie, bo jak tylko trochę odzyskam mocy, to ja znowu tutaj potrzęsę. Dobrze, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. Kciuk w górę, to takie. Zostańcie ze mną, to kciuk w górę. No. Piszcie komentarze i widzimy się w szopce jeszcze, w ogrodzie się zobaczymy i też ciężej się nagrywa, jakoś tak mi myśli się gorzej zbija, ale są czasami lepsze dni, a czasami gorsze. Dobra, uciekam, trzymajcie się, cześć.